Raz, dwa, trzy, cztery. Mam nadzieję, że mnie słychać, mam nadzieję, że mnie widać. To jest kanał RapnauCheck. Ja jestem Tomek. Sprawdzamy sobie tutaj różne rapowe, okołorapowe, czasem pozarapowe premiery. No i dziś został nam jeszcze Tymek, Młody Milioner. Chcieliście, żebym sprawdził ten numer, choć od premiery już trochę minęło czasu. No i cóż, sprawdzam w takim razie. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni i że ja będę zadowolony. Póki co głosy w ankiecie na czacie pojawiają się, że numer jest dobry, więc mam nadzieję, że będzie dobry. Okej, Kądzik pisze, że jeszcze tego numeru nie słyszał. Ja też jeszcze tego numeru nie słyszałem. I cóż, sprawdzimy za chwilę, czy rzeczywiście warty jest ten numer docenienia, czy warty jest tego, skoro tak bardzo prosiliście, to mam wrażenie, że coś musi tutaj być na rzeczy. Rzeczywiście jest warty uwagi. Apel na początku, łapy w górę, to bardzo ważne, żebyśmy mogli gdzieś się wiralować, choć trochę z tego małego kanału. Będzie mi bardzo miło, jeśli rzeczywiście zostawicie łapę w górę, będziecie aktywni na czacie, zagłosujecie w ankiecie, a ja już nie przedłużam, tylko odpalam ten numer. Tymek, Młody Milioner. Jestem bardzo ciekawy, co tutaj się wydarzyło.
Dzisiaj młody milioner, wychowany na sobie. Kiedy stałem pod blokiem, życzyłaś niepowodzeń. Dzisiaj młody milioner, nagrywamy przeboje. W willi z pięknym widokiem, zmieniam na nowy model. Tankuję pulę, jadę na górę, zgarniam tą pulę, całą pulę. Tankuję pulę, jadę na górę, zgarniam tą pulę, całą pulę.
Okej, no dobra, może to nie jest vibe, który jakoś mi siedzi tak w 100%. Dużo osób pisało, że Tymek wraca gdzieś do takich klimatów, z których mogli go poznać. No i cóż, klubowy numer, jak najbardziej. Ja słyszałem początek taki klubowy Tymek, ale w świeżej odsłonie wydaje się fajne. El Duklon, no jak ktoś gdzieś go poznawał w tym czasie, to myślę, że spoko jak najbardziej, ale Kądzik na przykład pisze, totalnie nie dla niego to jest.
Odnośnie Zamsona, tak jak tutaj jest napisane, na dniach, na dwie raty reszta albumu, najprawdopodobniej piątek i sobota. Co do Pedra, Francisa, Beteo, Margaret nie było, ale nadrobimy White Sugar, więc będzie najprawdopodobniej jutro na to reakcja. Tak sobie trochę na ratę to też sprawdzamy, nadrabiamy, bo no niestety jest mało czasu, ja ciągle jestem w pracy i mało mam czasu, żeby sprawdzać numery. To jest ostatni moment dzisiaj, żebym mógł na coś zareagować. Sprawdźmy dalej, co się kryje pod młodym milionerem. Póki co tak, no rozumiem fascynację, rozumiem zadowolenie fanów Tymka, ale ja nigdy jakoś do nich szczególnie nie należałem, więc musicie mi wybaczyć. 38% głosów na dobry, 25% na średni, 38% na słaby. Bardzo zróżnicowane opinie tutaj są. Badamy dalej.
Zna to cała twoja ośka, zna to cały blok. Wyciskamy to do końca, tańcząc całą noc. Dawno nie widzieli słońca, wychodzimy stąd. Dziś jest początek miesiąca, rozpierdalaj sos. Tankuję pulę, jadę na górę, zgarniam tą pulę, całą pulę. Tankuję pulę, jadę na górę, zgarniam tą pulę, całą pulę. Dziękuję. Za wszystko to, co chce mi zabrać, skaczę do gardła. Mam sobie diabła na sobie. Ten fancy strój nikt nie ogarnia. Co to za marka? Czy ktoś to ogarnia? Co
Okej, dobra. Jeśli chodzi o numery Tymka, to moim osobistym zdaniem gdzieś no reagowaliśmy już na numery, które bardziej mi siadały tutaj. Bardzo tak od niechcenia tutaj Tymek tworzy, bardzo. No cóż, White Sugar, bez obaw, wszystko będzie do nadrobienia. Spokojnie będziesz mógł tutaj sprawdzić. Nie wiem do końca, co powiedzieć o tym numerze. Mam wrażenie, że trochę was zawiodę reagując na ten numer, bo dużo osób pisało, żeby sprawdzić młodego milionera, no ale nie wiem, co mam powiedzieć. Jest to numer typowo klubowy, może w jakiejś trasie bardziej by mi tutaj siadł. Mógłbym wczuć się w klimat. Jestem może w takim momencie, w którym trudno mi po prostu przejść tę barierę. Kumam jak najbardziej ten numer, pomysł na niego, ale no nie jest to vibe, do którego ja bym osobiście wracał, tak jeśli miałbym wybierać. Wybrałbym na pewno zupełnie inny klimat w tym momencie. Być może nadejdą też takie momenty w życiu, że uznam, że no może jednak Młody Milioner jest dobrym wyjściem, żeby go odpalić, ale nie teraz, nie teraz. Dosłuchajmy do końca. Mam nadzieję, że wy jeszcze coś ciekawego <laughs> powiecie, uratujecie ten live, bo ja szczerze mówiąc nie do końca wiem, co mógłbym dodać jeszcze.
Także śmiało, nie krępujcie się. Jak widzicie, bardzo wyrównane są głosy. Siemanko, Razor, Razor, nie wiem, jak powinienem czytać. Agresja z Fit jest lepsza na przykład. Tutaj pisze El Duclo, okej. No cóż, badamy.
Za wszystko to, co chcą mi zabrać, skaczę do gardła. Mam w sobie diabła, diabła na sobie. Za wszystko to, co chcą mi zabrać, skaczę do gardła. Mam w sobie diabła. Tankuję purę, jadę na górę, zgarniam tą pulę, całą pulę. Tankuję furę, jadę na górę, zgarniam tą pulę. Dziękuję.
No i tyle, i mamy cały numer za nami tak naprawdę. Spodziewałem się czegoś zupełnie innego, więc nie będę ukrywał, że no trochę jestem zaskoczony. Nie jest to po prostu mój vibik, do którego obecnie bym tutaj przywykł, choć są osoby, które też uważają, że fajnie buja. Jak najbardziej to szanuję, jak najbardziej to rozumiem. Po prostu każdy musi mieć odpowiedni vibe do odsłuchu danego numeru. Może po prostu to jest kwestia chwili, natomiast jeśli wy się z moją tezą, z moimi odczuciami nie zgadzacie, to wcale nie jest to w żaden sposób złe. Napiszcie o tym w komentarzach. Myślę, że ciekawa dyskusja może się z tego wytworzyć. Z mojej strony to jest ostatnia reakcja, więc bardzo się cieszę, że tutaj byliście. Mam nadzieję, że nie zostaliście w jakiś sposób urażeni czymkolwiek, co powiedziałem. I mam nadzieję, że zostaniecie ze mną również na kolejnych reakcjach, które w najbliższym czasie się pojawią. Myślę, że jutro będziemy streamować tak od 21 do 22 co najmniej. Właśnie trzeba tego Zeamsonę sprawdzić, trzeba trochę Dejsa sprawdzić, nadrobić nowości. No i tak do soboty wieczór będziemy sobie tutaj działać. Także do zobaczenia na kolejnych live'ach, a dziś się już żegnam z wami. Wszystkiego dobrego, miłego wieczoru. Do zobaczenia, cześć!